Samsung Wave pięćset trzydzieści trzy to idealne rozwiązanie dla osób potrzebujących zgrabnego telefonu łączącego w sobie pełną funkcjonalność smartfona z tradycyjną klawiaturą kuwerty. Model pięćset trzydzieści trzy jest godnym członkiem wysoko cenionej rodziny Samsungów serii Wave opartych na systemie Bada. Omawiany telefon jest zgrabny, funkcjonalny i ładny. Smartfon wyposażono w pojemnościowy wyświetlacz dotykowy Super AMOLED o średnicy trzy i dwie dziesiąte cala i rozdzielczości dwieście czterdzieści na czterysta pikseli. Wyświetla on dwieście sześćdziesiąt dwa tysiące kolorów oraz oczywiście obsługuje multitouch. Technologia ta zapewnia użytkownikowi błyskawiczny i intuicyjny dostęp do wszelkich charakterystycznych dla smartfonów funkcji, aplikacji oraz unikalnych dla omawianego modelu funkcjonalności społecznościowych i komunikacyjnych. Unikalną funkcjonalnością Wave pięćset trzydzieści trzy jest Social Hub, skupiający w jednym miejscu dostęp do wiadomości, e-maila, komunikatorów oraz serwisów społecznościowych, dzięki czemu możemy być w stałym kontakcie z przyjaciółmi nawet poza domem. Miłośnikom tych ostatnich szczególnie przydadzą się widgety aktywności S M S służące do jednoczesnej zmiany statusu na Twitterze, Facebooku i MySpace. Szybką komunikację tekstową ułatwia pełna klawiatura kuwerty, której duże, podświetlane klawisze pozwalają na wygodne pisanie nawet po ciemku. Warto zwrócić również uwagę na robiący doskonałe zdjęcia trzy i dwie dziesiąte megapikselowy aparat z funkcją wykrywania uśmiechu i geotagingu, możliwą dzięki wbudowanemu odbiornikowi G P S. Oczywiście telefon również nagrywa i odtwarza filmy wideo oraz obsługuje gry, które dzięki czujnikowi położenia i przyspieszeniu mogą być naprawdę oryginalne. Wirtualne kości poruszane przez trzęsienie telefonem to dopiero początek możliwości. Rozrywkę zapewni nam także radio F M z R D S oraz odtwarzacz muzyki z equalizerem oraz obsługą dźwięku przestrzennego i rozpoznaniem muzyki. Podkreślić należy, że omawiany telefon posiada port U S B oraz obsługuje Edge, Bluetooth trzy i Wi-Fi w wersji N, co w wielu miejscach pozwala nam zaoszczędzić na klasycznym dzwonieniu. Samsung Wave pięćset trzydzieści trzy to doskonały wybór dla nowoczesnych ludzi pragnących posiadać ładny telefon, będący przenośnym centrum rozrywki i multimediów, a ponadto zapewniający stałą łączność przez popularne serwisy społecznościowe.